Siemanko, cześć, witajcie.
Siema internety.
Witamy was znowu.
W kolejnym vlogu tu mam narzędzie zbrodni, no ale to nie jest narzędzie zbrodni, że narzędzie zbrodni. Nóż kuchenny. Yy, potrzebny nam będzie za niedługo.
Tak, jak możecie zauważyć, znów widzimy się w naszych codziennych takich sytuacjach, codziennych pracach, czyli znowu coś naprawiamy, znowu coś remontujemy.
Yy, czy Boży spawarka, jak zawsze w życiu. <laughs> Tak.
I jak zawsze mamy tu nasze skromne, stare urządzenia naprawcze, można tak powiedzieć, które nieźle sobie tutaj radzą, jak widać.
Yy, co mogę powiedzieć?
<laughs>
No, reanimuję te brony piątki Jarmetu. Yy, tam jest na zębie szesnastce.
Tak, drugie życie dla bron.
Drugie życie dla bron. One są z dwa tysiące trzeciego roku, już zrobiły sporo, bardzo, bardzo dużo roboty.
Tak, u nas na Rędzinie niestety nie spisywały się aż tak za dobrze, bo, bo się klękały.
No i, i tutaj trzypunktowy układ zawieszenia odleciał.
Tak, one tu klękały, ten trzypunktowy układ zawieszenia, popatrzcie nawet sami tutaj.
Ja tu spawałem nowe, nowy to jest ten yy, kątownik.
Tak.
Tu jeszcze dam wzmocnienia po drugich stronach, bo nam są potrzebne, tak, tak jak to mówiłem u siebie na vlogu, są nam potrzebne i yy, nie mamy zbytnio, czy może jest czas na to, yy, żeby to kupić materiał i ramo od nowa wyspawać całe, ale yy, na tą chwilę, na te mrozy nie mam warunku, bo trzeba byłoby to zrobić yy, gdzieś w pomieszczeniu, no nie? Ale tak, yy, stodoła jest zarąbana yy, zbożem, tam jeszcze jest zworkowane, yy, z drugiej strony znowu są inne graty i, i ziemniaki też tam mamy, to będziemy przebierać do sadzenia, więc nie mamy,
Nie ma się co tłumaczyć, po prostu reanimujemy to, co jeszcze zostało, czyli
nie mamy warunków i reanimuję to na podwórku, na tym wietrze, na tym mrozie.
starego rupiecia. Tak.
Yy, po prostu odciąłem ten trzypunktowy układ zawieszenia, trochę go przybliżyłem, dospawam go, dam wzmocnienia, yy, zespawam dobrze i żeby to dalej chodziło, bo nam są po prostu potrzebne jednak te brony. No i tyle w związku z sytuacją.
Tak. Ile wytrzymają, tyle wytrzymają.
Yy, czy nie, no tutaj, tutaj nie są powyrabiane yy, te uchwyty wszystkie, tutaj też nic się nie stało.
Czas pokaże. Mhm.
Pomimo tylu lat to jedyny kłopot właśnie był tym, że one tu pękały. Po prostu te, to ramo do, do tych dużych bron były, było za, za cienkie, za, albo może nie ramo było za cienkie, tylko może stop metalu był za lichy.
Tak.
No, co, co w związku to z tą sytuacją? No, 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 no nic więcej poza tym nie mogę powiedzieć, bo dość...
No i co tu jeszcze? No popatrzcie sobie sami, wzmocnienia.
No co, tutaj to musiałem wzmocnić, no bo to wszystko odlatuje, no i tam też mogłem to nawet przez całe dać, ale to są, to wykorzystuję z dawnego ogrodzenia naszego. Jak my to tu zrobili kutę dookoła, to te słupki tu spawuję, buduję. To co mamy rzucić na złom, to zawsze coś się przyda. Yy, jak, jak, to, jak, to, jak to ja?
Dokładnie.
Zlepię, zlikuję.
I zawsze coś z tego będzie.
I zawsze coś z tego będzie. Yy, nawet nie wiem, czy będzie sens malowania tego.
Hmm.
Jedynie malowanie miałoby sens, gdybym yy, kupił nowe, nowy materiał i wyspawał od nowa. Yy, nieprędko to będzie.
Tak. Ale tutaj Tak tylko
To jest takie... Na...
z- zobaczyliśmy, chcieliśmy wam zaprezentować, pokazać, żebyście zobaczyli, co my tutaj jak na razie kombinujemy, ze względu na to, tak, właśnie przyjąłem z pracy,
No. Nie, śpi, nie śpimy, robimy. Brat przyjechał właśnie z pracy. Ja tu sam tak, yy, yy, jak się odrywam od chlewa, to na chwilkę tutaj.
Mod, modzę tutaj,
Tak, modzę tutaj. No bo jest zimno, bardzo zimno, a w międzyczasie na jakąś kawkę do domu, na, bo tam yy, żona czy mama, jak to ma czas, to mi zrobi kawkę, herbatkę i ten.
tak,
I od nowa przychodzę, coś pod ten, pod, yy, pod spawam.
no, no. Tak, patrz na Filipa, <laughs> Filip siedzi na kostkach siana dokładnie, które się zaopatrzyliśmy w tym roku.
Filipek. No zaopatrzyliśmy się w kilka przyczep. Yy, kupiłem od kolegi, kolega zlikwidował hodowlę, więc yy, trzeba było kupić, no bo wiadomo, paszy w tym roku nie jest zbyt wiele, a zawsze się przyda. Dlaczego tego nie wrzuciłem yy, do stodoły, ani nigdzie na strych, yy, na, na chleb? Bo po co? Jak i tak yy, nie zapowiadają deszczu, a tu mam blisko do chlewa, tam pod stodołę dla krów, dla jałówek.
Tak, ale to będzie kilka dni i to będzie wydane.
No kilkanaście dni i pozamiatane.
Mm.
A po co mam to jeszcze łazić gdzieś rzucać?
Wiadomo, ktoś powie, że śmiecimy tu podwórko, brudzimy. No ale ludzie, no kurde, męczyć się później znowu.
Przecież i tak sło... I tak słomę, e, e, nie wpychamy słomy do chlewa, nie wrzucamy, tylko też rozbieramy na podwórku, a że wietrzysko jest, no co mamy zrobić?
Tak.
Mam to chodzić z tym, z planteką i osłaniać rolkę przed wiatrem? No daj pan.
Dokładnie. A i tak ludzi nie ma za dużo ze względu na to, że ja pracuję, brata, żona też pracuje, siostra pracuje i nikogo nie ma praktycznie w domu oprócz ciebie i rodziców.
I rodziców, tak jest.
No i, no i powiedzmy sobie tutaj krótko. E, powiedzcie jeszcze mi tutaj krótko, bo też zauważyłem, że niektórzy też mieli problemy w tych układach, ale i też nie tylko, bo ze samymi ramami e, w bronach. Może u was też się coś podobnego zdarzyło? Opiszcie problem w komentarzu, ale także wspomnijcie, o jakiej też marki mieliście brony. No tak jak mówimy, no tutaj są Jarmet.
To jest Jarmet, dwa tysiące trzeci rok produkcji, pięciopolowe, ząb szesnastka.
Tak, pięciopolowe.
One trochę ważą, jak na te brony, to tylko ta rama jakby była dookoła. Tego by nigdy w życiu by tego nie wzięło, gdyby rama nie, jakby rama była dookoła, tak jak w Dziekanie. Teraz Jarmet, już od dawna zresztą Jarmet w tych większych bronach ma ramę dookoła.
Mhm. Mhm.
Ale dlaczego w tych nie miał? No nie wiem, to są może brony były przystosowane do takich, do, do sześćdziesiątki to się nic nie działo. Jarmet zaczęli robić osiemdziesiątką, New Hollandem potem.
To zaczęły się rozrywać.
Zaczęły się robić problemy niestety.
Za duża moc po prostu, a za lichy materiał.
Tak, a, się, a brony dociążyć trzeba, bo to rędzina, coraz suchsze lata. No i wyszło jak wyszło.
Tak. Dobra. Kilka słów tutaj ode mnie. Ze względu na to, że nie wiem, czy wiecie, ale chciałbym wam tutaj przedpremierowo powiedzieć, iż, e, iż gdyż zaczynać się będzie Chyba początkiem kwietnia, czy jakoś tak to będzie, ruszy kolejny sezon Rolnicy z Podlasia.
Iż gdyż E, oglądam każdy odcinek. E, uwielbiamy to.
Ja dokładnie tak samo.
No wiadomo, rolnik lubi oglądać innych rolników. E, i tych większych, i tych mniejszych. E, ich poczynania e, na wsi, na gospodarstwach. Więc, więc no, e, cóż możemy powiedzieć? E, na pewno dużą oglądalność.
Sławek, nie chcę ci nic mówić, ale wyglądasz jak pingwin.
Na pewno dużą oglądalność podbija też, też, no, podbija też, nie mogę się wysłowić, tam pewna dziewczyna y, imieniem Emilia.
<laughs> Tak, Emilia Korolczuk e, z wsi Laszki. Tutaj chcieliśmy o niej wspomnieć, gdyż e, ta przesympatyczna osoba zaczęła nagrywać już od pewnego czasu na YouTube.
Tak jest.
Chciałbym e, tutaj was o tym wspomnieć, ze względu na to, że jako i wiadomo, my jesteśmy faceci, dla nas gospodarka to nic dziwnego, nic trudnego, ogarnąć sobie to wszystko, ale jak dla dziewczyny, która prowadzi sama, można powiedzieć, tak, sama po prostu prowadzi e, gospodarstwo, zajmuje się bydłem rasy Hereford, ale i też kozami i ma tam jeszcze kilka różnych innych zwierząt, a także jeszcze wyrabia sery i oczywiście no wiele gości ją odwiedza, tam też wiele osób po prostu oprowadza, pokazuje im to wszystko, jak to po prostu wszystko wyglądało i wygląda do tej pory.
Tak, tak właśnie. Znowu. Tak, prowadzi sama to gospodarstwo, co jest nieliczne, nieliczne, nielicznie, no, nieliczne kobiety w Polsce i w ogóle chyba <laughs> na świecie zajmują się gospodarstwem same, no nie?
Tak, tak,
I, i chcą i lubią to, uwielbiają zwierzęta, chodzić koło nich, to mimo że tam też i robota jest śmierdząca i czasami trzeba się orobić, no bo trzeba, no bo co zrobić, to ona tam i tak ma troszeczkę więcej wygód, bo to jest na wolnym wypasie, ale ko kozy jak kozy, no, no koło nich trzeba trochę, trochę i trzeba i dojenie, i niedojenie, no wszystko.
tak i, i wiadomo, jak to zawsze trzeba wezwać weterynarza albo weterynarza albo jechać.
A ty, tak, a tym bardziej jak to się robi samemu.
Tak, także tu naprawdę podziwiamy ją za to, ile po prostu wkłada serca, pracy i wysiłku, siły, energii, wysiłku do tego wszystkiego, żeby to wszystko ogarnąć, ale i też znaleźć czas na po prostu telewizję, na różnych odwiedzających, na ludzi.
Siły, siły i energii. No tak, tak, dobrze mówisz, bo tak, bo telewizja, żeby przyjechać, przyjechać do gospodarstwa, żeby przyjechała telewizja, to trzeba mieć czas też poświęcić im, pokazywać, co się robi przy nich, no nie?
Tak,
No tak powstaje, tak powstaje ten program.
dokładnie. Także tak, także zapraszam Was na kolejny sezon.
Program Rolnicy z Podlasia.
Oczywiście Ona możliwe, że też się tam pojawi, także czekajcie, ale i również chciałbym was zaprosić na jej kanał Ranczo Laszki. Link oczywiście znajdziecie do jej kanału, gdzie możecie odwiedzać, oglądać ją, subskrybować oczywiście i oglądać każdy odcinek, jak pokazuje swoją pracę w gospodarstwie.
Tak jest.
Także zapraszam was do linku, który jest przypięty w komentarzu. Naprawdę nie zawiedziecie się. Od samego początku, kiedy kanał powstał, ja zacząłem oglądać ją i nie jestem zawiedzony, gdyż...
Ale tak, ale niektórzy właśnie w ogóle mogli, mogli nie oglądać tego, tego programu, bo yy, no co, może nawet nie wiedzieli, że, że, że taki, tak, tak, godzinowo, że taki serial w ogóle istnieje, jak Rolnicy z Podlasia, yy, więc
Ale też godzinowo chodziło o to... Tak, gdyż to chodziło tylko i wyłącznie na Focus T V.
tak, Focus T V chyba u nas tak to leciało. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Yy, zapraszamy oczywiście na YouTube, bo na YouTube chyba są wszystkie teraz odcinki, te pierwsze, tak?
Tak, na Rolnicy z Podlasia.
Pierwsza seria. Tak.
<clears throat> A teraz przejdziemy, bo już wiatr nam...
Do meritum vloga.
Tak. Zanim tutaj wszystko... Nie, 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 tu nie chodzi o tą brudną ładowarkę, która e, była...
O, troszeczkę mniej wiatru.
Tak, była umyta, jak sami widzicie. Myjka się tu postarała.
Tak, ale już woziłem obornik i już jest brudna.
Wygoliła ładnie. Tak, ale już woził obornik.
A dzisiaj, a dzisiaj jeszcze ją ubłociłem bardziej, bo y, rano było minus pięć, yy, a potem gdzieś koło godziny jedenastej to wszystko puściło, a ja pojechałem po słomę tam za stodołę, woziłem słomę i oczywiście ten, ta gór, górna warstwa mrozu puściła i już było błotko, topiłem się.
Tak, dzisiaj chcielibyśmy wam nie przedstawić nowy nabytek, tylko dwie tutaj przesyłki. Pierwszą z nich jest, sam zaprezentuj, bezpłatny egzemplarz tutaj z Top Agrara. Przyszedł od razu mi tutaj.
Agrar Polska.
Tak, Top Agrar Polska.
Marzec dwa tysiące dwudziesty.
Jest to oczywiście bezpłatny egzemplarz, możecie sobie go zamówić, e, wchodząc u mnie e, w link w opisie. Ja oczywiście tak samo zrobiłem, zamówiłem i nie wiem czasem, czy nie skorzystam e, tutaj e, z kilkumiesięcznej prenumeraty oczywiście.
<laughs> Grało prąd.
Nie reklamuj tutaj. <laughs>
<laughs>
E, bo naprawdę fajna gazeta, ciekawa. Powiem wam, że miałem już styczność, gdyż e, chrzestny zamawiał. No i coś czuję, że chyba ja tak samo zrobię, bo no wiele ciekawych informacji, bracie, jest, co nie? My już tak coś czytaliśmy.
E, tak. E, e, o co chodzi w tych, w tych wszystkich rolniczych gazetach? O, e, to, że możemy się dowiedzieć na przykład e, o różnych środkach ochrony roślin, o różnych programach, o, o nawożeniu, o stosowaniu środków ochrony roślin w polach, o nowościach, e, e, no, jeśli chodzi o, o rolnictwo, czyli o maszyny rolnicze, kombajny, traktory, ładowarki i inne urządzenia pomagające każdemu rolnikowi. No i oczywiście, yy, jakby to powiedzieć, yy, Co, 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 co tu jeszcze możemy powiedzieć? O, o, o pogodzie też coś jest, o innych krajach, jakie są, jakie są też
Przede wszystkim jest tak. W zależności kto co zamówi, ja przykładowo będę myślał na pewno tak, jak tutaj jest zaprezentowane, czyli e, top bydło i, i top świnie.
i świnki.
Tutaj jest oto i również jest top technika, czyli e, wiedza, kulinaria.
Ta, o właśnie, właśnie, właśnie o tym wspomniałem, a miałem, a miałem właśnie coś jeszcze na myśli. Tak. O, właśnie też to. Kul-, kulinaria też są. No i silne, niezależne kobiety w rolnictwie.
Tak, także chciałem was zaprosić e, do skorzystania oczywiście z bezpłatnego.
Czyli żony wszystkich mężów. <laughs> No i nawet, nawet jest mój herbicyd, który będę stosował w tym roku.
Tak? Jaki tam jest?
Rexadę.
Mhm.
Ja kup-, zakupiłem tą nowość w tym roku na, na właśnie swoje, swoje zboża. Yy, I cóż mogę powiedzieć? No
Gazeta jest bezpłatna,
tak. I mo-, i możemy właśnie się właśnie, właśnie wszystko możemy się dowiedzieć w wolnej chwili wieczor-, wieczorem możemy sobie poczytać. Ja yy, właśnie często sięgam do tego typu gazet, yy, ale właśnie, właśnie co jeszcze miałem powiedzieć, bo yy, tu inny mówi, mówi, powiedziałem o nowościach, o tych wszystkich nowych programach, o nowych maszynach, o wszystkim, ale wiele gazet tego typu ma też tak, ta gazeta czasami ma też nawiązania do starych, poczciwych maszyn.
ale i nie tylko, ze względu na to, że...
I to jest chyba jeden, jeden, jeden z dużych atutów, że te wszystkie gazety też nie wspominają o starym polskim rolnictwie i starych maszynach, polskich też maszynach, przeważnie polskich, bo każdy, każdego polskiego rolnika cieszy oko y, polskich y, maszyn z, pol-, z polskich zakładów.
Tak.
Taka jest prawda.
Dokładnie.
Oczywiście też tutaj chyba jest zabawka, jakiś bruder, kurde, nie bruder.
<laughs> Chyba brud, brudny bruder.
Tak, ale nie te oryginały, nie jakieś tam.
<laughs> Nie no. Tak.
Y, ta.
Amazonka i New Holland T G. E, no i cóż, ja tak zamówiłem, bo wyskoczył mi link po prostu na e, Facebooku. No i mówię, zamówię sobie bezpłatny. Także, no cóż, zapraszam was też do skorzystania. Skorzystajcie sobie, zobaczcie. I cóż, jak przemyślę sytuację, no to myślę, że na jakieś chociaż sześć miesięcy, czy na jakiś czas e, wezmę sobie i, i zaprenumeruję tą gazetę.
Można zaprenumerować, tak.
A co się okaże dalej? Nie wiem, zobaczymy.
Pogoda, tak jak mówiłem o pogodzie, że też jest o pogodzie? Jest. Yy, susza, gdzie jest zagrożona coraz większe, mniejsze, wszystko jest. Yy, o, yy, o, i o tych, yy, jak tam kolejne zakazy unijne, no Litwa, Rumunia, Niemcy, no wszystko, w, yy, cała kula ziemska jest zawarta w takiej gazetce.
Tak.
Gazetka jest dość gruba, nie, ona ma ile z dwieście stron ponad. Ponad dwieście do prawie trzysta stron, no to kurczę, jest co czytać, tylko trzeba chcieć czytać.
Mhm. <laughs>
No. A każdy tylko obrazki i obraz.
Tak, przyszła, przyszła razem, bo kurier przywiózł paczkę, tylko trochę uszkodzoną, no i przy okazji listonosz e, przywiózł Gazetę, no to już mówimy od razu, zaprezentujemy, że też, też zaczniemy się trochę edukować nie tylko z internetu i YouTube'a, ale i też po prostu z gazet.
Tak, tak, bo czasami, czasami ludzie, ludzie na internecie, na internet puszczają głupoty, o.
<laughs> Dobra, nie, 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 nie.
A <laughs> Też, no przecież, no przecież mówię o sobie.
Zaraz się skrytykują, że chyba puszczasz te głupoty. Dobra. <laughs> Dobra. Zaprezentuj, bracie, co się stało z paczką.
Dawaj. Tak, no, oczywiście. To jest ze sklepu Maniek, zamówienie nasze.
No, sklep Maniek. Co się stało? Patrzcie sami. Co się stało z naszym zamówieniem? Już kolejny raz.
Za, za, bo tak, kurier mi dał paczkę właśnie od tej strony, co, co jest cała. Ja e, e, wziąłem ją i deku.
Znajomy kurier był?
Nie, wiem, mój, mój nieznajomy w każdym razie bądź.
Nie? Mm.
Ale już, już tu u nas był raz. No, bo to nie będę mówił z jakiej firmy, nieistotne, powiemy, po, powiem ci później. I tak, yy, ja sobie zamknąłem furtkę, idę sobie pod górkę, a tutaj mi się wylatuje, wylatuje mi towar, no niestety, no, no, no to jest nie do pomyślenia, no nie?
No.
No ale co, co, co zrobić? Może ściągnę na dół.
Dobra, ściągnij ją tu na dół. O.
Nie do pomyślenia, ciocia Gienia.
Patrzcie, co, co my tu mamy. Dowiedziałem się, że sprawdzając stronę, przeglądając, no bo zazwyczaj my już kupujemy tylko i wyłącznie w sklepie Maniek, że Maniek dorzuca naklejki do każdej przesyłki.
Tak jest.
Weź sobie odetnij, chociaż tak, tak z grubsza.
Już.
Dobra. I jakbyś mógł wziąć w swoje ręce, zaprezentujemy naklejeczki.
Aha, to jest to samo co ten.
Co tutaj mamy? Oczywiście Ursus, reklama Ursusa.
U, u, Ursusa. Tego, tego, ten no, najnowszy model chyba, no nie?
Tak, C trzysta, yy, C trzydzieści jeden, nie, C trzysta coś K albo C trzydzieści jeden zero coś?
To jest ta K? Nie, C trzydzieści jeden zero pięć.
zero pięć, o.
A to jest w tej nowszej stylistyce już.
Tak, nowa stylistyka. I oczywiście Ursus najszybszy we wsi.
Widziałem, widziałem już je na internecie. A to jest w innej kolorystyce.
<laughs> Inna kolorystyka. I to, co najlepiej mnie tam zaskoczyło, ciągnie lepiej niż Sasha Grey.
Nie lepiej. Sasha Grey. No i właśnie o to chodzi.
<laughs> O to chodzi, żeby nasz Ursus, w sumie nasz Zetor, który się tu prezentuje, ale też Ursus jest, możesz nawet pokazać wyżej.
Nie.
Mamy jednego Ursusa, ale i też mamy tutaj Zetora. Także, żeby ciągnęły lepiej niż Sasha Grey. <laughs>
Chociaż Zetor już, Zetor już dziadzieje i już nie chce wcale ciągnąć.
Tak, mamy tutaj trzy dostępne naklejeczki, także ja naprawdę dziękuję. Fajnie, fajny taki upominek.
Myślę, zdaję, że yy, ten naklejek to chciałbym mieć na każdej maszynie, na, na moich czterech ciągnikach w ładowarce, na jednej i drugiej i kombajnie.
Tak, chyba więcej będziemy zamawiać <laughs> ze sklepu.
Yy, kombajn to by było, to, to by, to, to by było inaczej, nie ciągnie.
Tylko pochłania.
Pochłania czy połyka. <laughs>
O, tak, dokładnie. Teraz musimy tutaj e, wspomnieć, jeżeli sklep tutaj, właściciel sklepu Maniek ogląda, to może takie właśnie do, na kombaj y, <clears throat> połyka
Na kombajn. Połyk.
Lepiej niż...
<laughs> Niż Sasha Grey albo jakaś inna tam z tych gwiazdek <clears throat> porno biznesu.
<laughs> Tak. Tak jest.
<laughs> Dobra, także naprawdę naklejki bardzo fajne. E, tak jak wspominałem, zauważyłem właśnie przeglądając Facebooka, że do każdej paczki dorzuca naklejkę, także spieszcie się z zamówieniami, bo na pewno liczba jest do wyczerpania zapasów, także niech, niech ciągnie Sasha Grey razem z wami. Dobra.
Dobra, teraz ja o tamtej stronie co to rozpierdzielone jest, no bo co już będę.
Tak, rozetnij to sek całe, pokaż, zaprezentuj. Co się będziesz?
A co mam za wyjście?
Co się będziesz, pokaż. I tak to, co tam zamówiliśmy.
To nie jest yy, z plastiku.
Tak. Pewnie będziecie chcieli wiedzieć, jaki koszt takiego zamówienia. Powiem wam, że nie mały. Bo to, co teraz zamówiliśmy, to, co zaraz zobaczycie,
O.
to swoje kosztuje.
A, tyle?
Popatrz, jest tam coś jeszcze?
Nie, trochę gąbki chyba.
Na pewno? No nie gadaj, że. Samą gąbkę mi wysłał i trochę papieru.
<laughs> Nie będziemy śmiecić.
What to? Kurde. No wita co? No wita co? Nie no, zamówienie jest.
Yy, o to co nam chodziło, tak, bo mamy... Yy,
A co tam? Jesteśmy już z powrotem. E, odwiedził nas kolejny kurier. Kolejne nasze zamówienie. E, tym razem już przesyłka z całkiem innej firmy, ale tego już nie będziemy zdradzać, co tutaj jest. Czy się dowiecie, czy nie, czas pokaże.
tak jest.
No.
I tak, yy, przejdźmy trochę do tego Ursusa, bo o co chodziło z tymi odciągami, no nie?
Tak, ale zaprezentuj jeden, weź.
Yy, odciągnik tak jak w New Holandzie podobny i w Zetorze zresztą, no nie?
Yy. <clears throat> Chodź.
Tak, idziemy.
Ja przejdę od tej strony, to od tamtej. Będzie wygodniej. Mamy akurat kultywator zapięty, gdyż byłem...
Tak, miałem takie te odciągi. To tak, do trzydziestki.
Tak.
Lipna się...
Tu jest chociaż ten lepszy.
Tutaj kup... to jest przełożony lepszy, bo nam się urwał tamten i zapierdzieliłem od tamtego, od bestii.
Tak.
I bestia, powiem tak, na te odciągi od bestii nie narzekam, one były droższe, bo grubsze są te łańcuchy, wszystko jest grubsze. I także on z powrotem idzie do bestii. A ten, no wiadomo, do koszenia czy do coś, to siapie tą się, tą siatką, to już mówię w końcu, ten, został ten jeden, on się za niedługo znowu urwie.
I kupiliśmy coś porządnego, wam powiem.
I w końcu kupiliśmy odciągi,
Inwestujemy troszeczkę. E...
odciągi konkretne.
Tak.
Nie byle, nie byle co. Yy, Bo ten, tymi ciągnikami i tak się to, to tym, w sumie tym ciągnikiem yy, trochę się robi. Yy, co jeszcze nam tu yy, przyjdzie kupić? Na pewno wieszaki.
Wieszaki. E, dlaczego inwestujemy w ten ciągnik? Dlaczego? No bo ten ciągnik dość sporo wykonuje takich trochę też cięższych prac, typu kultywator, e, rozsiewanie nawozów. To też musi dźwigać, to też musi pracować wszystko.
A jest tani w utrzymaniu.
Ale jest właśnie tani w utrzymaniu, no bo to Ursus C czterdzieści jedenaście przerobione tam na sześćdziesiątkę typową. I cóż, pokaż jeszcze raz takie są jak takie odciągi. Bardzo zarąbiste, ale na pewno wytrzymałe.
Tak.
Ciężkie?
Yy, no dość, dość ciężkie.
Czyli materiał konkretny.
Tak.
Koszt, bo my w sumie już zamówiłem razem z cięgłem, bo patrzcie, tu mamy jedno nowe cięgło do sześćdziesiątki, a na zaś mamy drugie do drugiej.
A na zaś mamy drugie. Wi wi wiadomo, mamy tam jakieś stare cięgło jeszcze jedno, ale jakby urwała się główka, czy coś gdzieś tu pękło, wykrzywiło się, to już mamy kolejne.
Tak. To, to mam kolejne. Koszt razem z cięgłem to jest ponad, ponad dwieście złotych. Ta, to nasze zamówienie, taka przyjemność, także no trochę, trochę no wykosztowaliśmy się, ale no cóż zrobić, no.
Taka przyjemność. Dla, powiecie, dlaczego do Zetora takich odciągów nie kupiliśmy? No bo są potem za krótkie, no nie?
Bo, no tak, tylko że koszt, koszt do Zetora,
Bo ja, ja tam przedłużyłem, ale ja, kup, ale kupiłem, kupiłem przecież ten jeden odciąg kupiłem, drugi był, no nie?
tak.
Ale koszt jest jednego odciąga tyle, co cały ten zestaw tutaj.
No właśnie, dlatego no...
A i tak kupiłbym tak samo krótkie, no nie? Takie jakie są oryginalne. A że tam poprzedłużałem i chcąc nie chcąc, yy, będzie chwila pogody chyba jutro jeszcze to pomaluję tamte odciągi, bo ktoś mi powiedział, a smarkam coś tam, coś tam robię. Wyspawałem i ja...
A pokaż to cięgło, rozbierz je w ogóle. Co to jest? Jakieś
Jakieś... A, A X?
A X?
Coś takiego, jakaś firma.
Jakieś takie cięgiełko.
Ale mi się zdaje, że to jest to samo, co mamy tamto. To ta sama chyba ten, tylko z innej firmy.
Mhm. Tak, no to jest typowo po sześćdziesiątkę cięgło.
Po sześćdziesiątkę. Czy nawet i po trzydziestkę by było.
E,
Już mamy trzydziestkę.
tak, i po trzydziestkę. E, tak.
Śmieci do śmieci. Ach, kurde.
Menda, nie?
Patrz, no patrzcie. Człowiek się tyle musi namęczyć.
No. E, co tutaj chciałem powiedzieć? E, dlaczego nie zainwestowaliśmy tak e, w Zetora? A dlaczego nie?
Bo to yy,
Ze względu na to, że Zetor albo prawdopodobnie opuści nasze gospodarstwo,
albo będzie tylko ciągnikiem na zaś.
albo będzie ciągnikiem tylko takim dolotowym do drugiego buchaja, który zostanie przyprowadzony na gospodarstwo.
Dolotowym.
No miejmy nadzieję, że jeszcze w tym roku, ale czas pokaże, co się wykombinuje.
Tak, ale... Yy, tak. Yy, tak. Yy, jeśli chcąc kupić ciągnik w tym roku, to jakiś lepszy muszę, muszę jednak opylić tego.
Dokończę no prace wiosenne i, i, i będę, będę brał i ten, próbował go sprzedać chyba i tak to tak z tego wyjdzie. No.
No zobaczymy, co, co dokładnie wyjdzie. No cóż, najważniejsze, że przesyłka do nas dotarła, nie zginęło nic. No bo to już jest...
Bo ta, ta jak przyszła do Euromasza przesyłka, to poginęły śruby, ktoś zapierdzielił, a powysypały się u kuriera.
Tak, no to to jest trochę, wam powiem, no...
Przegięcie pały.
Tak.
Co to, co mówicie? Tak jest, przegięcie pały.
E... A ja cóż, zapraszam was do sklepu Maniek, oczywiście.
No, yy, powiem wam, że powiem wam, że takie coś warto jednak zainwestować.
E... Link tak samo znajdziecie w opisie. Tak.
I ja to bardziej jeszcze zainwestuję w te, w te wieszaki do tego, żeby ten ciągnik po prostu, jak ciężkie maszyny dźwiga, cięższe trochę maszyny, a myślę jeszcze, żeby no, dźwigał te brony, będzie przecież piątki yy, i może jakąś większą kosiarkę, jednak to wszystko musi być yy, yy, no, kupione yy, nowe i jakiejś porządnej firmy, porządnego wykonania, nie jakieś cienia, cieniaństwo, cienia, cienkie,
Tak. Bo na byle, byle coś już się przejechaliśmy, tak jak widzieliście na ociągach w tym ciągniku, które strzelały.
cienkie coś. <laughs> Odciągi nie. O, yy, odciągi po trzydzieści czy czterdzieści złotych wytrzymują jeden sezon, a już te odciągi z grubym łańcuchem wytrzymały już dwa sezony i jest ok. A te myślę, że wytrzymają letko dziesięć lat.
Tak, także jak macie tutaj jakieś tematy, coś chcecie obgadać, piszcie w komentarzach, chętnie podpisujemy, powymieniamy się tutaj własnymi e, zdaniami na różne tematy.
Jak nie dłużej. Tak.
A my na tą chwilę, no cóż, kończymy ze względu na to, że cóż, no pogoda nie, nie rozpieszcza.
Chodź jeszcze, bo pójdziemy do tych odciągów. Nie rozpieszcza, jest bardzo zimno i bardzo wietrznie.
Hmm?
Agregat, ciągnik rozpięty, przyszykowany do uprawy pod kukurydzę. I widzicie, przedłużyłem. O, ja tam wejdę, daj mi tę kamerkę.
Tak, wejdź
Przedłużyłem tutaj na... Wykorzystałem właśnie to cięgło. Przedłużyłem odciąg. To jest nowy odciąg z tej strony. Zresztą on był na, nieraz na filmie pokazywany, że był nowy. To jest ten oryginał. Od nowości jeszcze też przedłużony na kawałku cięgła. I teraz mam święty spokój i mogę i odciągi dobrze ustawić, mam na osobnych bolcach i wieszaki na osobnych bolcach i wszystko jest ok, pomimo tego, że to jest wszystko stare. No ale ja nie będę e, wymieniał e, tego na nowe, bo ten ciągnik musiałby być zrobiony, włożony w niego jak pod moje, pod moje maszyny i pod moje gospodarstwo teraz, to musiał pod moje, pod moje wymagania,
pod wymagania twojego gospodarstwa. Może nie twoje, tylko gospodarstwa wymagania, bo, bo warunki, jakie panują na niektórych polach, no to są...
wymagania gospodarstwa są yy, tak, bo ja bym wolał ciągnik już z cuzem, bo niestety dźwiga mi przód yy, przy tych Przy tych moich maszynach ciężkich. To jest jedna sprawa, czyli trzeba by dokupić tuz. Pewnie zrobić kapitalny remont wszystkiego. Dać z tyłu koła trzydzieści osiem, żeby był wyższy do, do obracania do pługa.
Mhm.
Oczywiście cały układ tylnego zawieszenia musiał być nowy i to kategorii chyba bodajże trzeciej, nie jakaś lipa. No i co? No i coś ogarnąć w kabinie, żeby była szczelna, żeby założyć radio. Na lato by się przydała klima.
Tak. Znowu tak samo koszt innych akumulatorów, bo tu jak każdy wspomina, że czemu wozimy akumulatory.
Także
No tu jest dużo tematów do obgadania.
no
Piszcie, to zawsze jakoś się tam wszystko opowie i dogada.
tak. Ten ciągnik tak czy siak, niech ktoś nie mówi, że pracuje na dwudziestu hektarach, bo on pracuje na, na dużo większym areale, bo też robię tym, tym ciągnikiem dużo usług. A robiłem wcześniej jeszcze więcej usług tym ciągnikiem. Yy, tyle, żebym pracował u mnie na mniejszym areale. No ale to się powiem, wszystko zmienia, więc yy, ma co do pracy, robi tych, tych godzin jednak sporo.
Tak, a z roku na rok się wszystko... Tak.
Yy, więc no przychodzi, przychodzi taki, taka chwila właśnie, że trzeba go jednak wymienić na coś yy, młodszego gdzieś o piętnaście lat. Takie, takie coś mi chodzi po głowie yy, i troszeczkę może mocniejszego, żeby na tych górach yy, dawał radę.
Dokładnie.
Yy, ja już tu nie mówię o zachodnim, może być i polski, byle miał yy, tuza. Bardziej chodzi tutaj, żeby był tuz, żeby jakiś balast rzucić do przodu. Oczywiście to są ciągniki ramowe, jakie mają te ramy, ale mają zawsze. Yy, I ten, i z przodu rypnąć tuza, jakiś balast. I wtedy, wtedy będzie lepsza zabawa. Oczywiście te, no tu jeszcze jest ten problem, że tu jeszcze nie ma orbitrola i jeszcze napęd nie jest blokady, nie ma blokady napędów i no jest jak jest, więc yy... o! Ja tego nie ściąłem. Takie kupiłem. Jeszcze raz będę mówił, bo to się czasami ten komentarz się powtarza wielokrotnie.
Tak.
Nie, nie tak jest?
Takie zostały opony kupione, ale będziemy już kończyć, bo już czas nas goni.
Czas, czas goni, tak.
Jest już dość, dość dużo nagrane, za dużo już jest nawet też powiedziane. Ciągnik jak ciągnik, tak się prezentuje. Także cóż, trzymajcie się, ja zapraszam do linków.
Wszyscy wiedzą, jak to wygląda. Do następnego.
Do następnego. Na razie.